Hejka misiaczki, witajcie na moim kanale, jest godzina pierwsza osiemnaście, ja nagrywam dla Was odcinek. Tak, zawsze nagrywam tak późno, hashtag poświęcenie, bo w ciągu, ty, w ciągu dnia nie mam czasu, no więc tego. Słuchajcie, są rzeczy, które mnie wkurzają i są rzeczy, które mnie wkurzają bardzo. Otóż to, o czym dzisiaj się wypowiem, jest rzeczą, która wkurza mnie bardzo. Od jakiegoś czasu na MovieStarPlanet grasuje, że tak to powiem, pewna osoba. Powstawiam Wam tutaj screenshoty tej osoby. Osoba ta oszukuje ludzi, mówi im, że jest Tori, że jest właśnie Tori M S P, wysyła im rzekomo screenshoty jej kanału z możliwością edycji kanału i tak dalej, i tak dalej. Pisze, że ma bana na Facebooku i nie może napisać z głównego konta, więc pisze z jakiegoś tam pobocznego. I słuchajcie, e, chciałabym Was ostrzec przez, przed tą osobą, ponieważ osoba ta rzekomo chce nagrać odcinek na waszym koncie, a tak naprawdę wchodzi na wasze konto i kradnie wam unikaty z V I P-a na rok, więc uważajcie, naprawdę uważajcie, bo możecie stracić, nic nie zyskacie. A moi drodzy, Tori ma jedyne swoje oficjalne konto na Facebooku i jeśli zobaczycie tą osobę, i ogólnie proszę was bardzo, pewna osoba mi wysłała te screenshoty, której za to bardzo dziękuję, bo nie chcę, żeby ktokolwiek z moich widzów czy widzów Tori stracił na to i myślał, że Tori jest oszustką, więc naprawdę zgłaszajcie tą osobę nie tylko na MovieStarPlanet, ale też na Facebooku, na YouTubie, nie wiem jaki ma kanał na YouTubie, ale starajcie się, błagam, zgłaszajcie ją na właśnie Facebooku i na MovieStarPlanet, bo ta osoba po prostu oszukuje i nie wierzcie takim ludziom, którzy wam mówią, że, że o, jestem Tori i chcę nagrać odcinek na waszym koncie, bo to na pewno nie jest Tori. Tori ma swoje tam konta, które widzicie na YouTubie, tak, które podaje na swoim Facebooku, na swoim fanpage'u, czy, czy co ona tam ma. Nie wiem, nie śledzę jej aż tak dokładnie. I tak, i chciałam was właśnie ostrzec przed tym. Mam nadzieję, że wspólnie razem, jak zgłaszamy tą osobę, wszyscy tak, o, w te tysiąc osób, nie no, nawet jak sto osób z tego filmu pójdzie i zgłosi tą osobę, mam nadzieję, że osoba dostanie na swoje, a un-, za swoje, a unikaty wrócą do, do właścicieli po prostu. By the way, ostatnio wrzuciłam ten filmik o samobójstwie i ma on już prawie dwa tysiące wyświetleń, co jest w ogóle wow. Nie wiem, jak wy to robicie, ale widzę, że chyba potrzebujecie takich filmików tego typu, dlatego też zastanawiam się, czy przypadkiem nie rozpocząć serii w tym, w tym właśnie klimacie, że wypowiadanie się na różne poważne tematy, nie tylko tam gadanie, ehe, jestem śmieszna i w ogóle żałosne, żałosne wypowiadanie się na temat dram i tak dalej, tylko właśnie takie troszeczkę poważniejsze gadanie o depresji, problemach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcecie, to piszcie. I jeszcze raz apeluję do Was, nie ufajcie takim osobom, nie, nie podawajcie takim osobom hasła i uważajcie. Żegnam się z Wami ja, Morvinka M S P i to by było na tyle. No, bye!